Jakie są najczęstsze trudności, które pojawiają się w takich relacjach?
Mhm. Mhm. Oj.
Bo tu rozumiem, mówimy o tym, że jedna osoba ma ADHD, druga nie ma ADHD, czyli takie pary mieszane.
Mhm. Możemy wziąć taki przykład, tak.
Mhm.
Pary mieszane, no to jeśli już mają dużą świadomość jakby tego, z czym się borykają, to świetnie sobie współgrają, tak, bo jakby ten ich poziom też zainteresowania i zrozumienia jest zupełnie inny, więc też inaczej się pracuje z taką parą, która jest świadoma swojego ADHD, gdzie jest jedna albo dwie osoby z ADHD. Największe trudności, to myślę sobie, to są oczywiście kłótnie, to są nieporozumienia, to są trudności też w organizowaniu i planowaniu życia codziennego, ponieważ jeśli osoba z ADHD właśnie impulsywnie postanowi sobie, hej, jedziemy na wycieczkę i kupi bilety, przedstawi to partnerowi czy partnerce, no i co? <laughs> No i fajnie, nie? Ale ja nie chcę, albo mam inne plany, albo znowu albo mam pracę, nie mam urlopu, halo, halo, zatrzymaj się, nie?
Albo mam pracę, nie mam urlopu, tak.
No i wtedy dochodzi do różnego rodzaju konfliktów.